Szukasz ilustracji biblijnych, dobrych, dobrej jakości? Polecam Ci serwis. Podaję adres. Nawet jeśli nie znasz języka angielskiego, poradzisz sobie. Możesz sięgnąć po fotografię, ale najciekawszą częścią tego serwisu są ilustracje ułożone według poszczególnych ksiąg. Zatrzymajmy się przy Księdze Wyjścia, przy ocaleniu Mojżesza. Ciekawie, dobrze zrobione, realistyczne, a przede wszystkim dobrej jakości. Ściągamy ilustrację w ten sposób, że na dole mamy cztery wersje. Jeśli chcemy ściągnąć tę ilustrację w formie plików, klikamy tę ikonę i zapisujemy na twardym dysku. Plik się ściąga. Jest już na twardym dysku. Rozpakowujemy go i mamy ilustrację u siebie.